Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku z Warzone'a i tym razem giereczki z ekipą. Wygraliśmy trzy gierki pod rząd, tutaj macie pierwszą gierkę, gdzie normalnie był młyn do końca, do najmniejszej strefy. Także oglądajcie, jutro, pojutrze pewnie jakieś kolejne odcinki wjeżdżają, wjeżdża też opening, więc jak ktoś chce zgarnąć darmowe skiny do CS-a, to niech koniecznie ogląda kolejne materiały na YouTubie. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i widzimy się na streamkach i w kolejnych odcinkach na YouTubie, także do zobaczenia. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Cześć, cześć, miłego oglądania. Dobre bronie tu mam.
O!
Spoko, Elen. Easy.
Ej, zagrożenie wysokie.
Gdzie oni mogli wylądować?
O, to muszą być obok.
Nie wiem.
Może na silosach?
Obok.
Mele.
Ja mam.
BSP odpalam.
Dzięki.
Oddaj.
<laughs> O, to możemy tego typa dojechać tutaj. Jest sam i z kumplem tam obok, więc... Czy on siedzi w środku i kampi?
A boksa mam, jakby nawrócić później.
Olat, dojść na minę.
Kolega
Jego kumpel.
Co?
dobiega, kolega dobiega.
Jego kumpel jest nade mną.
Na hita jest. Powaliście go czy nie?
Nie, knock, knock, knock.
Dobra.
No, nie trafiłem.
Jaka rakieta tam poszła. Ej, tu na prawej mamy gości. Tu na ulicy. Cały skład.
Kurde. To można zrobić...
O wow, widzę już. Ładują do mnie.
To jest team, który...
Kurde, byśmy zrzut wzięli.
Oni mają na nas kontakt, nie?
Który?
Mają... O, no ci goście.
Oni się z kimś biją jeszcze.
Ta.
Tam jest jeden.
Ktoś musi jeszcze tu z boku.
Na hita jest. Powalony. No teraz można przeatakować.
Uważaj mi, po prawej ktoś musi być, jakiś inny skład.
Po lewej dostałem od typa gdzieś tutaj.
Oni tu się z kimś strzelali z boku.
No po lewej, nie, tutaj to od mojej strony. Dobra, ja cofam. Do was.
Tu w środku jest jeden.
To dawaj, wyjazd mu robimy.
Masz kewy, Miła? To nie
No już mi jednego zabrałeś.
Dwóch tutaj, dwóch, jeden leży.
Nie no. Reload mam, reload mam.
Cofaj, cofaj stamtąd.
Jeszcze w plecy biją, uważajcie, musicie wchodzić.
Leżę, leżę jeden.
Aj.
Na górze jeszcze. Leżą.
Nice.
Dobra.
Leżą, leżą.
Nie mogę drzwi zamknąć.
Plecy jeszcze?
Nie wiem, zamknij drzwi najlepiej.
Nie mogę, bo podnosiłem. Nie mogę podnosić. Łapię mi ciebie. <laughs> Jak te drzwi zamknąć? Dobra, na sklepik trzeba pójść, ale ten pójdźmy, bo tamten jest niebezpieczny troszkę.
Nie da się.
W ogóle kewów nie mam. Ktoś ma rzucić, czy
Ja też nie mam
Tak.
u wszystkich bieda?
kewów.
Fura jedzie.
No,
Mi zabrał
Mam...
to dawajcie w tą.
spod nogi.
Mogę jedno rzucić.
Ty, tam też coś zrzucili, nie?
Porzuć jednego.
Furka wysiadła obok w sklepie. Bijemy ich?
No, ale nie mamy czym za bardzo. Chcecie...
No nie mamy, tak, kewów nie mamy.
I kewów nie ma też, no.
Ale oni tam okrojeni mogą być mocno.
Podnoszą się.
Jeden, dwóch typów może.
A, podnoszą się tutaj na policyjce.
Próbujemy?
No to czekajcie, ja też idę tam.
I z góry bije typo.
No nie wiem, łapczywa trochę jazda, nie?
Ja wjeżdżam.
Dobra, ja kewy odpalę.
Leży jeden. Powaliłem. Leży.
Dobiłem go.
Jeszcze z góry ładuję. Z dachu.
Dachu?
Leży, leży z dachu.
Z dachu.
Z dachu leży.
Jeszcze coś? Z prawej gdzieś.
Stałem z chyba Superstora?
Na blisko tu jest. Tu jest. Za tym. Za garażem.
Powalony, powalony. Dobity.
Leczę.
Lutuję typa.
Dzięki. To co, zrzucik?
Zrzucik, tak. Rzuć to ja kupię. Dobra. Kupuję zrzucik.
No ja kupuję
I kupuję kewy.
Ja resztę rzucam.
pancerzy, piździec. Leżą pancerze, mord.
Rzuciłem hajs.
Kupi ktoś BSP?
Hajs leży jak coś.
O kurde.
Nie.
O Boże, to będzie dalej tak strzelać.
Kurde.
Aj, zrzut.
Weź się. Kto nie brał ammo? Lechu, nie brałeś ammo? Może? Weź do RPG, jak możesz ammo.
I co?
Dzięki.
Ale czy ty chcesz na później? Na później, że...
Nie, na teraz, bo ja
A, wyrzuciłem.
Cały czas tam typ jest.
przypadkowo podniosłem.
Ładuję stamtąd.
Helka?
Można.
To jest koleżka drugi, jeszcze na dachu.
Jedziemy, Łozo. Łozo, Łozo.
Siadam.
Dobra, dawaj, miło.
No i co? Hop!
Ten kontrakt spróbujemy, co? Ląduje od tyłu tutaj.
A tych na dachu nie?
To lepiej kontrakt najpierw, żeby hajs był.
Dobra, dobra, dobra.
Na dachu wyląduje.
Jest cały czas.
Dobra.
Zaznaczyłem. Ktoś niego ładuje tam jeszcze.
Dobra, to ja biorę helkę już.
Na markiecie.
Mamy BSP?
Mamy chyba jedną.
Ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam.
O, to nie mamy. Na górze, na market wylądować?
Dobra. Jest cały czas gościu.
Jest na markecie, gościu. Na markecie,
A, jest na
Tu gościu.
widzicie?
dachu.
Na markecie jest. Dwóch typa. Wyskakujcie i bijemy się z nimi od razu. Przed nami, dojazd, dojazd, dojazd. Chowajcie się, żeby w plecy nie bili.
Z dachu bije plecy. Helkę nam bije.
Ta.
Bił mnie, jest Lechu zaczął.
Kurwa, dziad.
On jest powalony. Dobiłem go. A kumple gdzieś ma na dole, nie?
I ta jeden zeskoczył bez kewów, no.
Tak.
Oni cały czas na tym dachu są. Tam.
No walę w niego, ale coś nie trafia.
Kumpla tam. Kumpel zeskoczył.
Tego prawie.
To co? Kontrakcik robimy kolejny, nie? Ta helka pewnie rip. Co ona w powietrzu wisi u was też?
Tylko w powietrzu, ta.
Tak. Magiczna helka.
Na stand-by ją zostawiłem. Ten gościu bije.
O, koleś jest na dachu.
Dobra.
Dwóch!
Wyskakujcie, dojedźmy ich, bo...
Oni na górze są chyba, na dachu, nie?
Tak, byli na górze, ale pewnie już są na dole.
Ta.
A nie, są jeszcze.
Dostał granat. Ucieka jeden. Leży. Zabiłem go. Drugi zeskoczył na dół. Nie, jest tu na blisko.
O, no. Dobra. Sklepik mamy, dawajcie ten sklepik przed nami.
Macie rakiety jakieś?
Jedną.
Nie mam.
Z dwie.
Rzucaj.
No, już rzuciłem na dachu.
Ja rzucam tutaj.
Wezmę, wezmę. Ej, typ, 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 typ!
Dropik, dropik.
Gdzie?
Tutaj typ jest.
Na blisko, tak?
Za makiem, no.
Potwierdzam. Nie ma. Dobra.
Rzucam rakietę.
Piętro.
Wipe, wipe.
Ja się leczę. Wjeżdżamy do środka?
Nie, on zginął, on zginął. Od razu.
A, dobra, nice.
Biorę BSP i rzucam hajs, kupcie kewy.
Też mi się wydawało, że tam kogoś widziałem, no.
Kupuję kawę.
Też kupuję kawę. I BSP.
Daj Leszek na BSP.
Już A, dobra.
Ja mam jedno, weźcie, kupcie sobie jeszcze BSP.
Rzuciłem.
Kupię.
Dobra, git, mamy więcej BSP, to dobrze.
Dobra. Jeszcze kawę ktoś chce?
No więc to samo podnoszenie wszyscy kupiliście. To dajcie mi hajs ten, co został, to ja sobie kupię samo podnoszenie. <laughs> Ja pierdzielę.
Aha.
Sprytny, sprytny.
Starczy ci. Też to.
Nie, nie starczy.
Jedziemy. Siema, siema.
300 dolków. A to jest skrzynka
Właśnie.
To skrzynka gdzieś, no.
gdzieś jest, no.
Na dachu tego budynku. Na dachu jest.
No, dobra. Będzie miała hajs, nie?
Ej.
Musi mieć
Ja mam 500.
Tak, ja wejdę, czekaj.
dla mnie.
Siedzisz? Dobra.
A, ty masz, dobra. No to już pójdę.
To co, odpalać BSP jedno?
Dobra. Nie, nie.
Jedziemy?
Teraz to chyba nie.
No później, no.
Mamy taki...
Ty bym prawie kolejny BSP kupił już.
Nie mamy kontraktu w sumie, nie? Ale gdzieś w stronę graveyardu się...
O, to możemy pójść. A może tu podjedziemy po drugie auto i wtedy na BSP to sprawdzimy. Dla pewności. O,
Czekaj,
No spoko.
a tu ty.
Leszek, idę z tobą.
A tu ty.
No, leci.
Nice. Miniowo ty już podbiegniesz, nie?
Let's go.
Tak.
No, dobra, wskakuj.
<laughs>
<laughs> A, zobacz, nie wierzyłeś.
Nie no, ja osłaniam. Ja już mam wszystko.
Dostaję.
O, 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 o!
Przed nami gdzieś.
Tam?
Tam, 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 tam.
Nie mogę zaznaczyć.
Dobra. Pewnie będą wchodzić na budynek, nie? To spadamy stąd, co? Bo oni będą wyjeżdżać na górę. Snajper celuje w sumie, czekaj.
Tak.
Jak powalę, to można dojechać. Powaliłem, dobra, spróbujmy, dawajcie. Tylko musimy szybciej opuścić,
Skąd wziąłeś? Z dołu?
Go, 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 go,
żeby...
Za budynku?
go.
Tutaj jest dołu, tak, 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 tak. Tylko wyskoczmy troszkę szybciej. Na górze są już?
Jeden jeszcze tu jest. Nie, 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 jeden tu jest.
Aha, dobra, wyskoczcie już.
Do środka, do budynku wlazł.
Są przed nami.
Do budynku, no.
Leży, leży, powaliłem go w budynku. W środku jest.
Za trakiem.
UAV odpaliłem. O kurwa, co tu się dzieje?
Gościu tam <laughs> próbował uciekać, ale...
Jeszcze inny skład wchodzi obok.
Ta, trzech typa jest przed nami.
Snajper, snajper!
Jeden w środku, dobra. Spróbuję go zdjąć.
W środku zabiłem jednego.
Lechu, typ się na ciebie
Snajper na dole jest, na zewnątrz?
Tak, zaznaczyłem.
patrzy za plecami.
No i rozśmieszaj mnie.
Dwóch snajperów chyba tam jest. Tak, dwóch snajperów jest.
Powalił mnie. Złapiesz mnie?
Kurde, no ja nie mogę.
Spróbuję tam.
Jeden ma zero.
Bazuki strzelają.
A i gość jest nad nami, uważajcie, będzie z dachu pikował zaraz.
Ała, ładują do mnie! Dobra, leżę.
Nie, coś.
Jesteś?
No, jestem w dupie.
Tak, leży jeden.
Sam się podnoszę i spróbuję.
Będziesz ich widział teraz.
Coveruję, coveruję. Podniesiesz się.
Biegnę, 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 biegnę. Aaaa, leżę! Nie no!
Co jest? Nic mi nie siada.
Koleś z góry ich bije.
Ja ich biję. Jeden leży, drugi bez życia.
O, ale dostałem cios.
A gdzie jest?
Snajper jest pod
Skąd?
No co jest?
budynkiem całkowicie.
Leży?
Dobra.
Ja mam gułag.
Ja mam tego. Samoreanimacja, jak ktoś mi piknie?
Idę, idę.
Coś nie siada. Czy za późno jest.
Czekaj.
Gdzie się schowałeś?
Gdzie uciekasz ty?
Dobra, to jest skład wipe jeden.
O, to był młyn straszny.
Dobra, lecę, lecę już do was.
Ty, a ktoś nie Masz to możesz zabrać chyba ten zrzut. A tutaj, bo ktoś nie zabrał od nas.
Dobra.
Potrzebuję hajs na kewy.
Let's go.
Miła? Dobra.
I tu typ spada ogólnie u mnie.
I BSP by się przydało jakieś.
Na zrzucie.
Odpalić?
Nie, na później, na później. Mamy kontrakt.
To weź jeszcze jedno.
Z dachu do mnie ładuje. Leży. Za ham.
To ja mam BSP. Ktoś ma w slot na BSP? BSP? Dobra.
Kewy jakieś coś? Coś?
Potrzebujesz czy co? Nie.
Kupię, no.
No dobra, jak zostały, to ja biorę. Dobra. To co, kontrakcik i jedziemy dalej, nie?
A, ten na blisko, no.
Pevor nie ma, nie? O, tu masz kewy jeszcze, Pevor.
No zbieram swojego lutu.
Tu jest dużo, tu jest dużo.
Tutaj. Ja bym wrócił jeszcze.
Idź po selfreza, trzymaj. Dawaj, ja cię coveruję, chodź.
Ogarnę kontrakt już. Dobra, spoko.
To, autko bierzemy?
Ej, wrócimy na ten, na zrzucik, bo ja nie wziąłem tam tego zestawu, co powinienem. Bo koleś do mnie ładował.
Możemy, możemy.
Tyłem co zasuwa.
Amatorka jakaś.
Go, go, Power Ranger!
Dobra.
Dobra, nie mamy kontraktu.
To auto trzeba ogarnąć też, możemy podjechać.
Gdzie moja broń? Tutaj.
Dobra. Mamy kontrakt na północy, możesz jechać.
Ja nie mogę wziąć zrzutu.
Zbagowało się.
Ja.
Jest pod rzutem czy co?
Ale nie, to...
To mogę przesunąć jak chcesz, tak? Przesunąć pevor?
No, spróbuj.
Nie, odsuń się, odsuń się.
Ale odsuń się, bo zginiesz.
A czego szukasz?
Aj, Leszek!
M-ki?
<laughs> Dawaj, dawaj!
Aj!
Dobra, już.
Dawaj! Dawaj!
<laughs> Jest?
Czego szukasz M-ki? Tu jest M-ka jakaś.
Nie, no chcę zrzut wziąć, nie mogę.
A, to jak brałeś, to nie weźmiesz drugi raz.
Aha, to... A czy sam jest tak? O, o!
Ło!
Siadajcie, jedziemy, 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 spokojnie, jedziemy.
Ło, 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 spierdzielamy!
Nic się stało, nic się stało.
Ktoś
Ktoś został?
Ktoś został?
nie wsiadł. <laughs> Łozu.
Ja.
Siadaj.
Ła, biją!
Dobra, go, go, go.
Nie no, musiałem jeszcze dostać?
Strefa idzie.
Ona idzie czy stoi?
Teraz stoi.
Co? Idzie czy stoi?
Stoi!
A to dawajcie drugi ten.
No i!
Drugie auto trzeba ogarnąć szybko.
Oni byli na tym domku, co stamtąd przyszliśmy przed chwilą. Auto jest koło bounty. Jedź na bounty.
No już tutaj mamy blisko. No pójdę po nie. Ty Pevor ogarniesz tamtą?
Gdzie?
Tak.
Kontrakt?
Nie
Nie wiem, co za
Nie
jeźdź na
trasy.
skręca, ty.
przecież.
Co się stało?
To jest...
Dobra. O kurde. <laughs>
Patrz, zobacz, zobacz, co on robi.
Co jest?
No zobacz, to jest niecierpliwiec.
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
No ta ty!
No przecież wjechałeś!
Jedzie, jedzie.
Dawaj, dawaj, do strefy już.
Chodź, weźmiemy to, Łozu. Albo jedź swoim, jedź swoim. Na trzy pojedziemy.
O, masz. Decyzje podejmowane chyba w sekundę.
Kontrakt to w sumie możemy do lewej odbić. Tunelem pojedźmy. Ostatnio tędy pojechałem, raz tylko jechałem tędy i gości mi C4 przez murek tutaj przerzucił i padłem. Normalnie jechałem sobie tak, o. Te tekstury mi się nie wczytały tutaj. O. Pevor, odpalić BSP, nie?
Nie mam.
A, no dobra, no to nie.
Ja chyba mam.
No to odpalaj.
A to muszę się zatrzymać, ty też masz przecież.
Wyskocz.
O, kurde.
Ja odpalam BSP. Dobra, dawajcie.
Co tu się stało teraz?
Typ leci. Na spadochronie dostał.
Nie, rakieta! W dupie mam to.
Dobra, chować się będę do środka, szybko chodź.
Nie widzę ich.
Tu jest jeden.
Ja do środka.
Powolony.
Mało ma, mało ma. Malutko ma.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Idę, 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 pomóż.
Leży. Podnoszę.
Dzięki. No, ta, jest nasz poziom jeden, albo on jest powalony,
Jeszcze jeden chyba musi być.
No to mnie jedno.
schowany.
Nie, jest na dachu.
Jeden
Wszyscy.
Jeden jest na dachu.
jest na dachu. Na dachu jeden jest, no. To jest inny team.
To ostatni.
Aj.
Znaczy nie, no inny team.
Ale tak?
No nie wiem.
Nie. No. <laughs> Ej, ile hajsu mamy, ty? Dawajcie na sklepik, trzeba to ogarnąć.
Nie, BSQ jest po kewie obity na tym na dachu.
Ktoś ma BSP?
Ja ma.
Ja mam. Ja odpaliłem.
Nie, ja nie mam. Odpalę.
Dobra, tam jest cały team.
No chodź, mordo, wystaw łeb.
Ja idę do sklepik już.
Typo na mnie! Pevor wpadł na dół.
No to jest ten jeden typ.
Gdzie? <laughs> Nie gadaj.
Ląduje typek obok.
To typ dał, nie?
Dawajcie na sklepik. To ja kontrakt ogarnę.
Na zielonym są, no.
Chcecie potrójne BSP odpalić? Jak mam tyle hajsu?
Jeden na sklepik.
Ej, 3 razy BSP odpalmy, żeby dojść do strefy bezpiecznie, co?
Dobra.
Czekaj, już, już, już.
Ja nie mam BSP.
Dobra, ja odpalam, kto odpala ze mną?
Ja odpalam zaraz.
Ja jeszcze nie mam.
No mamy dwa, okazuje się.
Ja
Dobra.
Odpalać?
mam, spokojnie.
Dobra, go, odpalcie.
A, bo do sklepu jesteś.
Jazda.
Odpalać, no, go. Próbuję jeszcze.
Jak to wygląda? Na później kupcie, no.
Trzymajcie.
Wrzucam jeszcze hajs.
Ty, to może...
Macie tu.
Ty, przy stadionie mamy bezpiecznie, ale chcecie furą pojechać? Bo mamy 24 sekundy.
Weź UAV.
Co?
Tu na blisko mamy typa, który idzie do nas.
Tak. Mhm.
Dobra.
Chodźcie, go zbijemy. Auto przyjechało po niego. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, idę po furę dla nas. Oni idą już po furę.
No i do sklepu. Nie, nie.
Bez kewa?
Mamy 11 sekund.
Wszyscy nok, wszyscy nok. Dobijać.
Ładny.
Ej, chodźcie. Musimy pójść od tego, nie? Za tymi skałami tutaj po lewej. Czy chcecie do tych...
Na dach tam leciał jeden.
Ej, ej, ej.
Na zielonym są.
Chcecie od lewej strony pójść, czy jak?
No, gdzie, gdzie, gdzie? No, dawaj, dawaj, dawaj. Mamy dach tutaj na prawo, nie?
No tutaj jest dosyć tak bezpiecznie, nie? Gość ląduje.
Ty pole...
Nie.
Tak, ląduje.
Dostałem. Plecy, plecy, dwóch typów na plecach mamy.
Leży, leży.
Tam. Ja mam ripę raczej.
W domku, w domku, w domku jest.
Próbuję się podnieść sam.
Tiknę, tiknę.
Dobra.
Strefa idzie, mordy.
Na dachu, na dachu są.
Było głupie.
Strefa idzie. Musimy stąd iść.
A, musimy uciekać. <laughs> No już dawno powinniśmy pójść, ale...
Nalot tam dałem.
Mamy na blisko typa, ty.
Za nami.
Tak, w strefie.
Mordy! Strefa!
Powaliłem na dachu.
Uciekajcie!
No i dam rzuci jeszcze wariat.
Musimy lecieć, ta.
Na dachu zniszczyłem ich jak coś.
Oleć tych... Mamy... Pod stadionem było czysto tutaj. Snajper lewa.
Je...
Po stadionu.
Dostał w dupala tam.
Są fury.
Jeden prawo jeszcze leży tam.
Dobra, jaką furę bierzemy?
Lechu, masz kewy?
Co? Mam.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Pomóżcie, dobra, leży, leży, leży.
Rzuć kewy łozu, szybko. Kieruję.
I dawaj w lewo pod stadion. Pod stadion podejść. Tam jest jeden typ do zabicia. Poczekaj. Ej, my...
Szybko, łozu, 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 wsiadaj.
Czekaj.
<laughs>
<laughs> Lewo, lewo odbij.
Halo, szybciej, szybciej.
Tam, tam w lewo. Jedź, jedź, jedź.
Jest, jest, jest koleś, mam go.
I do lewej, do lewej, tak. On jest sam.
Tutaj.
On jest sam, no.
Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze
Powalony,
A,
jeden za murkiem.
powalony.
jeszcze, jeszcze, jeszcze są.
Przejechałem gdzieś tu.
Brawo.
Leży, leży.
Nie mamy kewów, panowie, musimy iść.
Jezu, rakieta skądś leciała.
Da.
Musimy iść po kewy. Oni tu są!
Da.
Z dachu napiszczają rakietami!
Ten sklepik trzeba ogarnąć.
Ale jaja.
Ja pierdzielę, jak to
No trzeba jak ten.
Damn boy.
wygląda.
Bierzesz nas czy nie? Aha. Jezu!
To musicie wsiadać.
Dobra, dobra, ja przebiegnę do sklepu już.
No. Ja próbuję też.
Albo czekajcie na razie.
Dobra, chodź do sklepu, bo musimy kewy kupić.
No.
UAV odpaliłem.
I BSP kupcie. Jezu, ile mamy pieniędzy jeszcze?
Ej. Odpaliłem sobie trzy...
Dajcie na BSP, dajcie na BSP, albo rzućcie BSP.
Ej, chcecie...
Kupuję, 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 kupuję.
Trzymaj, trzymaj.
Kupiłem, kupiłem.
Odpalamy 3 razy BSP i wybieramy bezpieczny budynek w strefie, czy
Leży, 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 leży tu.
Odpalam BSP.
nie?
Biorę jeszcze jedno.
Możemy, no, bo tutaj się nie...
No to odpalcie, dawaj. Ja też odpaliłem.
Ja odpaliłem, już odpaliłem.
O, dobra, starczy. Dobra, mamy tu czysto od tej strony, to dawajcie to.
To jeszcze jedno kupujemy, uwaga.
Ta. I rzuć hajs, rzućcie hajs, to ja kupię kolejne.
No co?
Weź, weź.
To szybko zajmujemy Ej.
Szybko, szybko, strefa, strefa, strefa.
Jeszcze hajs ktoś ma? Dobra, Łozo, nie rzuciłeś. Dobra, już walić to, walić to.
A chodź weźmiemy może ten... Albo nie, nie damy. Dobra, nieważne.
Ktoś został tysiak na ziemi.
Ten budynek da się...
Wezmę chyba zrzut, czy nie?
Ten może, co zaznaczyłem.
A da się wejść na niego?
Oni teraz będą przechodzić zaraz.
Odpuszczamy zrzut?
No jakoś się da na pewno, nie?
Powalony jeden.
Dwóch powalonych. Macie nalot?
Macie nalot? No właśnie, nie.
Nie. A to da się wejść?
Kurde.
Da się, dobra.
Chyba da się tędy wejść, wiesz? Tu są schody, no, w środku, gdzie ja wszedłem.
No to dawać, dobry budynek.
Nie ammo, nie mam nic.
Rzucam, rzucam ammo na schodach. Po drodze będziesz miał.
Szybki regroup.
Odpalam UAV.
Łozu z nami biegnij, do góry, do góry.
Biegnę.
Byśmy na później troszkę.
On jest cały czas na dachu.
To ammo? Ja miałem 60, wiesz?
Ile zostało BSP? Nie, BSP, żeby na później zostawić.
Ja mam jedno.
Ja też mam jedno. Ty, on jest nad nami czy pod nami?
Ile macie BSP jeszcze? Tylko ja mam.
Ja mam.
Dwie sztuki,
Ja nie mam.
Kurde, szkoda, bo byśmy mieli 3
dwie sztuki, dwie sztuki.
Trzy mamy.
wtedy. Nie, mamy dwie.
Mamy trzy, bo pevor ma.
Performa? Ty masz?
No mówię, no mam.
Miła.
Tam mam, no.
To git, ty, to no 3 BSP odpalimy na małej strefie i będziemy wiedzieli dokładnie, gdzie są.
To panikujesz.
Ty. Ile to ma piętro? <laughs> To jest tutaj czy jeszcze?
<laughs> Tak, dobra, wchodzę.
Dobra.
Ja, ile to jest pięter?
<laughs>
Dobra. Trzeba będzie...
A gdzie? A tamci?
Ja pierdzielę.
Bo tam jeden został na dachu.
Kurde, to by fajnie przejąć.
Oni się podnieśli, wiesz?
Tam jest typ biega po górze.
No.
O kurde.
Faktycznie.
No będzie ciężko.
To mamy lipę trochę, chyba że im wjedziemy tam, nie?
Będzie ciężko. Albo ja bym zajął pod ten budynek, ale pod. Snajper wcelowany.
Celuję.
No widzę. Tam dwóch jest.
Kurde. Jaki czas? 11 sekund. Skaczemy po ten budynek i zajmujemy miejscówkę pod?
Tu jeszcze snajpery są.
BSP może odpalamy, czy nie? Nie mam czasu, go chyba.
Zaznacz, zaznacz Lech, ja od swój odznaczam.
No to skoczmy tam pod na pomarańczowy, go. Bo teraz mamy taką lipę.
Pomiędzy budynki dawajcie.
Ta, tutaj typy, tu typy. Gdzie zaznaczyłem?
To pomiędzy budynki skoczmy, no spokojnie, dobra. Poczekaj teraz, poczekaj chwilę. I co, wchodzimy do środka tędy, co? Na spokojnie.
To dawaj, zobaczymy.
Idę do was.
Dobra. No mamy zajęty dół, tu jest luz.
Ale chyba ich nie puszujemy, nie?
Nie ma co, nie, bo zginiemy, nie?
Tam gdzie zaznaczyłem, dwóch typa było.
Ej, mamy jeszcze 3 BSP, po tej strefie odpalimy sobie, nie? I obczajmy dokładnie, kto gdzie jest.
Dobra.
Ale jest sens na ghosty i tak nie będziemy ich widzieć, nie?
Nie, no, 3 razy BSP, widzisz.
Widzisz. A widzisz ghosty.
No. Dlatego warto odpalać, no.
Okej, okej.
Ale nienawidzę strefy w mieście, to jest...
A no, a ja mam RPG.
Tak naprawdę na dach gdzieś moglibyśmy sobie wbić, nie?
Ej, dobra. Ale dach ten był...
Nie mogliśmy, bo nad nami są.
Nie mogliśmy, to był najwyższy budynek, a jakbyśmy byli na innym, to by nas bili, nie? No i zarąbiście.
Oj. Ja dokładnie, nie no źle, bo oni sobie skoczą na środek, nie?
Czemu? A my wejdziemy pod. Wchodzimy teraz pod ten, do środka tego budynku?
No i kto wygra?
No nie wiem. Tego nikt nie wie. Jak to będą typy, to jest RIP. Dobra, mamy zajętą środek strefy.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Mamy centralnie środek strefy i teraz tak.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, jak my to zrobimy, bo będzie pojedynek z gośćmi, którzy będą na dachu siedzieli do końca, nie?
Ewidentnie trzeba to otagować po pierwsze.
A ja nie mam tego, maski, nie?
A da się... Ja wiem co.
To zostawiam otwarte. Czego nie masz? A reszta ma maskę?
Ja też nie mam maski.
Ja nie mam.
Dobra.
<laughs> Typ na blisko gdzieś chyba, a nie, na dachu, na dachu.
To ja mam tylko. Ej, dobra, odpalamy 3 razy BSP?
Go.
Zamknij.
No ty drzwi otworzyłeś?
Nie.
<laughs> Przeciąg, przeciąg, dobra.
Jest typ tam, jest tam typ.
Odpalamy, go!
Go.
To nie ma typa.
No i nie widzisz ghostów.
Jest!
Jest. Tylko...
Jest to na blisko, ty!
Czyli ghostów nie bije.
Na blisko tu jest, ej! Wchodzę do środka. Powaliłem go, powaliłem go.
A, dobra.
Podniesiecie? Mogę wjeżdżać.
Zabiłem. <laughs> Drzwi jak latają.
No, no chłop za drzwiami
Idą, podjeżdżają z boku nas.
Nie, nie otwieraj, nie otwieraj łozu, zamknij, zamknij.
normalnie stał. Kijaja.
Ja tu mam RPG
Ej, a...
Oni są na górze, oni są na górze.
przygotowanego, spoko. Nie widać ghostów, widzisz?
Szybę zbił.
Ty, rzeczywiście.
Ale nie możemy stać w jednym <laughs> pomieszczeniu.
No to...
Idź ktoś tam.
No to masz rację, sorki. Ej, no dobra.
Przeciąg drzwi otworzył.
Ja tu RPG mam,
No
Trzymajcie z każdej strony
spokojnie.
oni są na dachu, no i co?
to, nie?
I oni są, co zrobią, no?
Czekaj, weź.
Na mnie dwóch. Fleszuję. O kurde, co?
O Jezu! Dymy.
Jazda, jazda.
Leszek nie! Cofnij!
Jazda, dostali dwa flesze, spokojnie. Co tam się stało, ty? Kewy potrzebuję, ktoś ma kewy?
Granat, granat!
Kewy, kewy, kewy potrzebuję. Kewy szybko.
Ja rzucam jeden, rzucam, rzucam, rzucam.
3 kewy mi brakuje. Ktoś więcej ma kewów?
Mi jeden potrzebuje.
Ja mam tu.
Dobra.
Ja trzymam to wejście, ja trzymam to
Zamykaj te drzwi.
Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi.
białe.
Ktoś jeszcze? Nikt nie ma więcej kewów?
Nie ma.
Trzymaj.
O kurde, dobra.
Nie.
Podnieśli.
Podnieśli się.
Oddaj jednego. A dobra, już potrzebujesz.
Biją się ze sobą.
Dobra, czekaj. Tu wylądował typo.
Podniesi się.
Tam ci się podnieśli, tak.
Tak. Bez maski tragedia.
Otwórz, ej, Pevor, otwórz drzwi, ja tam rzucę najda. Lewa gdzieś był.
Jezu.
Cały kew zbity.
Ja mam zero, ta.
Zamknij drzwi.
Na zewnątrz. Z zewnątrz safe, możecie...
Ej, Łozo fleszuje, dojedziemy ich?
Wychodzimy na zewnątrz, obiegamy ich, obiegamy ich.
Fleszuj.
Obieg mnie.
Na górze, chodź, chodź.
Dobra, C4 wrzucili. Strefa idzie najmniejsza. Trzymajcie to do końca.
Ja się podnoszę, ja się podnoszę, <laughs> Paweł.
<laughs> Fleszuję, ej, fleszuję.
Podniosę się, podniosę się. Granat, granat.
Musimy wyjechać zaraz do lewej, nie?
No musimy. Go, go, go.
Go, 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 go. Góra, skoczył. Powalony.
Na dachu jeszcze coś? Na dachu, na dachu dwóch!
W środku, w środku, w środku.
Kurwa, na dachu jeden!
Co się wyprawia?
Gdzie on jest?
Na dachu!
To na dachu.
Podniósł się! No na dachu jest cały czas. Leży!
Ja.
Ja
Co tu się wydarzyło?
Łatwo.
pierdzielę, co to za strefa, nie?
Ło!
Yeah, GG!
O kurde. No ładnie. Dobra, gierka.
Fajny meczyk, no.
No. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh TV. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!